Hejka, dzisiaj będziemy malować y, jajka. Idziemy już do domku. Czekamy. Już jesteśmy w domku, więc malujemy. Otwieramy. Wow, ale ładne te jajka. Zaczynamy. Niebieski i zielony są moje. Różowy i fioletowy moje. A żółty? Y, zawołajmy nasze zwierzaki. Musimy wziąć trzy zwierzaki. Mamy królika. <laughs> Mamy tego pieska. I kotka. Przepraszamy za jedne zwierzaczki, no ale no sorki. Królik się wziął różowy, a kot żółty, a pies niebieski, a ja fioletowy, więc malujemy. Więc królik pierwszy.
No cóż, może mi się kiedyś znowu uda. Zdaje się, że sprawę mamy prostą.
Patrzcie, jakie ładne jajko stworzył królik. Teraz kot.
Jak ona robi dla Zuzi Agniesi, to
A jaki kot ładny zrobił. Dajemy. Jakie pies ładny zrobił. Dobra, teraz ja. Tu, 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 tu. Ale ładne. Teraz ja. Dajemy kolor. Ale ładne. Jest tam. Teraz chowamy je do koszyka. Nie, rozstawiamy jej po domu. Okej, okej. Zwierzaki są tu, tylko ich nie da się zjeść. Tu jeden, i tu, i tu, i jeszcze tu. Pa, pa!